Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis, zapraszam was na kolejny odcinek z mojego daily vloga, więc zaczynamy. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj jest trochę do zrobienia. Wczoraj udało się porobić te kontrakty, jak widać pieniążki wpłynęły. Również tam nie obyło się bez jakichś komplikacji, ale jakoś dałem sobie jeszcze radę. No a dzisiaj będzie trochę roboty, bo udało mi się w końcu kupić przyczepę do obornika i przywiozłem obornik do produkcji, więc tam już myślę, że jest włączona, znaczy no, zaczęło szybciej produkować tamte drzewo, więc myślę, że jakoś to ruszy teraz kopyta z tym drzewem. Tam jakoś tak słabawo to szło z tą samą wodą. Przydałoby się ogarnąć ten temat troszeczkę jeszcze, mianowicie zaraz to podjadę, bo muszę popatrzeć, jak to w ogóle to wygląda ta produkcja, wszystko. Sprzęt ją rasany, bo nie było czasu sprzątać, a są już następne kontrakty wzięte, więc będzie trochę roboty. No. Wrzesień, chyba od przyszłego miesiąca zacznę drzewo rozwozić. Dobra, muszę zobaczyć, jak to wygląda tutaj. Wody trzeba będzie przywieźć, ale jeszcze na razie jest ok. Obornika dużo nie wzięło, bo to 5000 ziarna zassało. Jestem ciekaw, jak... No jakoś to idzie. Powoli. Nie idzie to jakoś tak superlatywnie. Ale jak tak patrzę, no to jest to samo. Bo tu jest cykl na miesiąc 3960, tu tak samo 3960. Jedynie co tutaj jest... A, jedno wychodzi. Jak 15, 0,15 obornika jest, to wychodzi jedno, a to wychodzi 0,5. No to trochę szybciej. A zróbmy tak, niech to i to produkuje się, zobaczymy, czy to będzie jakoś działać. Deski. O, właśnie. Ja muszę skoczyć w jedno miejsce, bo nie wiem, czy nie kupię produkcji jeszcze jedną, bo zastanawiałem się nad nią. Tylko ja tam muszę się udać i sprawdzić to, jak to wygląda. No, może kupię. W sumie jak mam produkcję drzewa, to czemu nie? Tylko teraz... Czym tam? Nie, no tym chyba podjadę. Czy ja coś muszę przywieźć? Tu nie, tu nie, tu jeszcze... Aha, piekarnię trzeba ogarnąć, bo ja dzisiaj taki nieogarnięty jestem. Najpierw tak, soczek. <clears throat> Tradycyjnie. Później trzeba piekarnię ogarnąć, również tradycyjnie. 7000 soczek gdzie w górę. Dobrze. Bardzo się cieszę. Ciekawe, czemu ta ocena środowiskowa nadal jest na minusie.
No, teraz jadę jeszcze zobaczyć właśnie, co tam jest do zrobienia, bo jest jakieś miejsce, gdzie można by było uruchomić produkcję. Znajduje się u kogoś na posesji i wynająłby po prostu miejsce. Zobaczę, wynajął. Sprzedać, wynająć, nie wiem, zobaczymy, co to tam wygląda, jak to się sprawa przedstawia. To jest gdzieś tutaj. Zaraz sobie tutaj zaparkuję. 3 kontrakty mam wzięte, 2, trawę mam skoszoną, tylko trzeba będzie to, jak to się mówi, zawinąć, bo to wszystko na kiszonkę idzie. Także między właśnie tymi pracami tu postanowiłem sobie podjechać. Tu jest chyba wjazd do tego. Jak to tutaj wygląda w ogóle? A, tak to jest. Okej. Co tu jest produkowane? Deski tylko? Zaraz zerknijmy. Jesteśmy tu. Ten skrawek. 75 tysięcy kosztuje. A co tu w ogóle mamy? Nie ma tu w ogóle nic. 75 tysięcy. No dobra, zobaczymy. Damy zaliczyć, raczej zapłacę za to, zobaczę, czy coś tu z tego będzie można wyciągnąć. 75 tysięcy. Dobra, gdzie to było? Tutaj teraz muszę wejść w produkcję. I co tu mamy właśnie? A, produkcja mebelków, okej. Spoko. Będziemy robić tutaj meble. Nawet. Jak w ogóle ceny mebli stoją. Też trzeba było się zorientować, czy to warto w to inwestować pieniążki. Mebelki są. No. 6,5 tysiąca w czerwcu. Spoko. Można zacząć produkować. W takim razie chyba tam będzie to ustawione, ta produkcja, czyli chodzi mi o to, że drzewo będzie tutaj dostarczane, bo jest dystrybucja. Tylko jeszcze zobaczę. 360, 700.
A, to jest to szybsze, można by było też tutaj działać. 720, a tam deski. A, tu deski nie są potrzebne, tu jest tylko drzewo. No dobra. Włączymy to. A czy nie jest to włączone to? To włączymy, zobaczymy, jak to pójdzie. A, tutaj słomy nie ma i wody. Emeryci mają co robić, trzeba im dowieźć też. Dobra. W sumie dobry pomysł, powiem. Zobaczymy, czy to wypali na dłuższą metę. Na razie jest. Jak to ma stać się puste? Nie używają tego, to czemu nie skorzystać z tego? Dobra, ja teraz... To tak, w takim razie traktor muszę zawieźć ten i... A ja nie mogę teraz. Musiałbym wziąć ten. To nic, to jeszcze będę mieć dzień wolny w takim układzie. Od pracy. Bo ja będę musiał to po kontraktach przewieźć belę tam ze słomą. Już też dużo słomy nie zostało, kurczę. Miałem nadzieję, że będzie więcej tych kontraktów z tymi z żniwami, z zbożem, a to bida. Coś tu jakiś fatum jest w tym miejscu. Straż postawili, też to nie wypaliło. Teraz znowu z tą słomą. Też to nie za bardzo. Tutaj miałem skręcić. Ta droga to jest dobrze ukryta, ciężko ją dojrzeć. Już tyle razy koło niej przyjechałem. W taki busz się wjeżdża. Ale fajnie, klimatycznie tutaj jest. Dobra. No, to ja się przesiadam teraz ze sprzętu na sprzęt i jadę z tym. Porobię te kontrakty, a później pomyślę, żeby tam przewieźć tą słomę. To najwyżej na nocną zmianę przyjdą <laughs> sobie, jeśli nie będą mogli spać. A jak nie, to sobie rano przyjdą.
No i tak, kolejny dzień mija. Już się robi ciemno. I mi zostało tylko do wywiezienia te bele, więc muszę tylko sprawdzić, upewnić się, w które miejsce, bo chyba nie jest to miejsce udarka. Bo chyba mi się wydaje, że to jest ten, u tego. Zaraz zobaczymy kontrakty. Pik. I to było tutaj. Sprzedaż kiszonki, udarka i kiszonki. No to jedziemy. O. No to mam lipę teraz. <laughs> Bo wszystkie mam na jednej tym. Będę musiał ostrożnie sprzedawać. To zrobię najpierw udarka. Część sprzedam, bo jest po drodze. A później tam pojadę, tylko będę musiał tak delikatnie po jednym zrzucać. Ciekawe, czy mi się to uda. Ale się... Ja myślałem, że wszystko jest tam na tej stacji, dlatego to załadowałem na jedną przyczepę, żeby to za jednym razem wywieźć. Przeoczyłem to. Przeoczyłem, nie doczytałem do końca. Drobnym maczkiem. Ale ze mnie gafa. Dobra. Może się to uda jakoś rozwiązać. W miarę.
Zaraz tu podjedziemy, zobaczymy. Jeszcze tylko sobie włączę okno pomocy, żeby było wiadomo, jaką funkcję mam włączoną, żeby... Tu jest transportowa, dobrze. Nie, teraz. Teraz jest transportowa, ok. Czyli mogę spokojnie sobie przejechać, nie znikną mi bele. Muszę się ustawić tu tak tyłem. Ok. Dobra. I teraz tak. Pozycja wyładuj belę, wyładuj belę tutaj. Już mi jedno zabrało. Drugie zabrało. O, już sprzedane zostało. Pozycja pracy. Ten. Dobra. Transportowa, można jechać teraz. O, i tu muszę sobie nawrócić w tej pozycji. No, a reszta już gdzie tam. Także nie jest źle. Myślę, że powinno już kontrakty pozaliczać. Tylko to wyłączymy sobie i śmigamy. Nie wiem, czy się zmieszczę w czasie, żeby tam dojechać, bo zostały jeszcze tylko 2 minuty czasu antenowego. Może akurat da się tam dojechać w takim czasie. No, coś tu ma biedę wciągnąć ten cały osprzęt. <laughs> Nie jest lekko. No i jutro zobaczymy, czy tam ruszyła już ta produkcja, czy zostało dostarczone tam drzewo. Jeśli dostarczą tam drzewo, no to ruszą z produkcją i bardzo mnie to będzie cieszyć, jeśli to wystartuje. Przez noc wszystko się okaże, także jutro będzie sprawdzanie całej tej nowej inwestycji, czy to miało sens. No i druga rzecz, jeszcze sobie tutaj jeszcze na koniec jeszcze poogarniam piekarnię. No a jutro zobaczymy, co wyjdzie. Czy dojdą jeszcze jakieś kontrakty ciekawe, żeby można było zrobić, bo w sumie z trawą jeszcze będzie trochę rzeczy do zrobienia, bo do listopada mamy na razie wrzesień, to jeszcze październik, dwie połówki października, także to będzie później jeszcze listopad, będzie dwie połówki, także myślę, jeszcze trochę trawy będzie do koszenia. Mam nadzieję, że udałoby się zakupić już gospodarstwo przed zimą, bo byłoby fajnie rozpocząć już tam pracę ze zwierzątkami. Także teraz mocno będę cisł, aby zbierać pieniążki na tę właśnie oto farmę, którą planuję zakupić.
Dobra, tutaj gdzieś to się zjeżdżało. Zaraz, gdzie to? Jeszcze się upewnię, włączając. Zaraz tutaj zobaczymy, tu ciemno się zrobiło już. Nic nie widać, mapę włączymy, zaraz zobaczymy, w którym miejscu tu jest. Sprzedaż kiszonki, dobrze. To jest, może więcej światła włączę, żeby o coś nie zahaczyć. Także tu mi zostanie tylko jedna bela. Kurczę, szkoda, że ona tam się nie sprzedała udarka. Dobra. I tu powinno teraz wszystko już pójść. Oprócz tej jednej beli. Zrealizowany, zrealizowany. Więc jest super. Dobra, to bierzemy teraz tylko zainkasować pieniądze z kontraktów. Tu jest jeden, drugi, trzeci. Pięknie kasa wpadła. Tu się popatrzymy tylko, czy tu jakieś konkretne... Nie, nic tutaj nie widzę. Dobra. No i mamy z powrotem 225. Dobra. Myślę, że na dzisiejszy odcinek będzie tyle. Ja jadę zwijać sprzęt, jeszcze tam tylko z piekarnią ogarnię, jak wspomniałem. Jutro będziemy zaglądać na tą produkcję nową. Także zapraszam gorąco. A na obecną chwilę pozdrawiam. Dzięki za wsparcie. Dzięki, że jesteście. No i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam. Na razie. Cześć.